Podstawowe zasady savoir-vivre wobec osób z niepełnosprawnościami. Używaj zwrotu osoba niepełnosprawna zamiast niepełnosprawny. Jeśli chodzi o konkretne formy niepełnosprawności, bezpiecznie jest mówić na przykład osoba z zespołem Tourette'a. Zdarza się, że niektórzy mają swoje własne preferencje. Jeśli nie masz pewności, jakich słów użyć, zapytaj. Unikaj przestarzałych określeń typu upośledzony czy kaleka oraz negatywnych określeń w stylu cierpiący czy chory. Osoby korzystające z wózka lub niepełnosprawne ruchowo mogą mieć różne stopnie niepełnosprawności. Niektórzy używają do poruszania się ramion i dłoni, inni mogą wstać z wózka i przejść krótki dystans same. Nie dotykaj bez pozwolenia czyjegoś wózka. Stanowi on część przestrzeni osobistej tej osoby. Rozmawiając z osobą korzystającą z wózka, usiądź na jej poziomie. Jeśli nie jest to możliwe, stań w niewielkiej odległości, aby nie musiała nadwyrężać szyi, by nawiązać z tobą kontakt wzrokowy. Całkowicie dopuszczalne jest żegnanie się z osobą niewidomą zwrotami typu do zobaczenia. Osoby poruszające się przy pomocy laski lub kul potrzebują ramion, aby utrzymać równowagę, więc nigdy ich za nie nie chwytaj. Osoby niewidome wykorzystują swoje ręce do utrzymywania równowagi, więc jeśli chcesz taką osobę poprowadzić, zaproponuj jej swoje ramię, zamiast chwytać ją za rękę. Osoby mające trudności z poruszaniem się opierają się czasem o drzwi, aby je otworzyć. Otwieranie drzwi zza pleców lub znienacka może skończyć się upadkiem. Pamiętaj, zanim zaoferujesz pomoc, zapytaj, w jaki sposób możesz to zrobić. Nie dotykaj laski ani psa osoby niewidomej. Pies jest w pracy i nie może się rozpraszać, a laska stanowi część przestrzeni osobistej tej osoby. Jeśli osoba niewidoma korzysta z pomocy psa przewodnika, idź po przeciwnej stronie niż pies. Idąc, opisuj otoczenie i wskazuj przeszkody, na przykład schody.
Zanim nawiążesz kontakt fizyczny, uprzedź o tym osobę niewidomą. Przedstaw się, a jeśli jest to stosowne, opowiedz o funkcji, jaką pełnisz. Na przykład, jestem ochroniarzem w tym sklepie. Jeśli chcesz ostrzec osobę niewidomą, zrób to w sposób konkretny. Sam okrzyk uważaj nie pozwoli jej zorientować się, co ma zrobić. Jeżeli wskazujesz osobie niewidomej drogę, podaj jej wskazówki niewymagające orientacji wzrokowej. Osoby niesłyszące komunikują się między sobą za pomocą języka migowego, uważając się za członków mniejszości kulturowej i językowej. Nazywają siebie osobami niesłyszącymi przez duże N, a określenie głuchy może być dla nich obraźliwe. Polski język migowy jest inny niż polski mówiony. Charakteryzuje się odmienną składnią. Osoby niedosłyszące porozumiewają się w języku polskim. Słysząc w ograniczonym stopniu, wspomagają się aparatami słuchowymi i lub patrzą na usta swojego rozmówcy. Aby dowiedzieć się, jak osoba niesłysząca chce się porozumiewać, obserwuj, jakie daje ci sygnały. Jeśli nie rozumiesz, co mówi, poinformuj ją o tym. Mów wyraźnie, z twarzą zwróconą w kierunku rozmówcy. Większość osób niedosłyszących pomaga sobie w zrozumieniu wypowiedzi, patrząc na usta. Jeżeli podczas rozmowy obecny jest tłumacz języka migowego, patrz na osobę niesłyszącą i zwracaj się bezpośrednio do niej. Zanim zaczniesz mówić do osoby niesłyszącej lub niedosłyszącej, upewnij się, że na ciebie patrzy. W zależności od sytuacji możesz na przykład zamachać ręką. Jeśli osoba niesłysząca lub niedosłysząca nie zrozumie któregoś zdania, postaraj się ująć je inaczej. Osobie z zaburzeniami mowy nie należy przerywać czy kończyć za nią zdania. Jeśli masz trudności ze zrozumieniem, nie przytakuj. Poproś o powtórzenie lub napisanie na kartce tego, co chce przekazać. Osoby z porażeniem mózgowym mogą mówić niewyraźnie, wykonując przy tym mimowolne ruchy ciała. Jeżeli u osoby z zespołem Tourette'a pojawiają się tiki wokalne, poczekaj aż miną, a następnie spokojnie kontynuuj rozmowę.
Nie traktuj protekcjonalnie osób z upośledzeniem umysłowym. Dostosuj tempo, stopień złożoności i słownictwo swoich wypowiedzi. Pytania formułuj w neutralny sposób, by uzyskać dokładne informacje. Zweryfikuj odpowiedzi, powtarzając każde pytanie w inny sposób. Pamiętaj, że nie każdy rodzaj niepełnosprawności jest widoczny. Pewne osoby mogą zachowywać się w sposób, który wydaje ci się nietypowy. Na przykład na pozór zdrowa osoba może poprosić w kolejce o miejsce siedzące, a nie stojące. Napady padaczkowe mogą mieć gwałtowny przebieg lub może wydawać się, że dana osoba znajduje się w transie. Pamiętaj, że ataku padaczki nie można powstrzymać. Osoby niepełnosprawne posiadają rodziny, pracę, zainteresowania, sympatie i antypatie, a także problemy i radości. Chociaż niepełnosprawność stanowi integralną część tego, kim są, sama w sobie nie określa tych osób. Nie zamieniaj ich w bohaterów lub ofiary niepełnosprawności. Traktuj te osoby jak indywidualne jednostki. Aby dowiedzieć się więcej o nadchodzących igrzyskach, koniecznie obserwujcie naszą stronę internetową oraz media społecznościowe. Cieszymy się, że razem będziemy tworzyć Igrzyska Europejskie Kraków-Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.